Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kampanii Dunedainami. No i tak, jak pamiętacie, ostatnio toczyliśmy tutaj bitwę z Angmarem, zgromadziliśmy, no, jako taką armię. E, tutaj naszego Aragorna wysyłam do Imladris, żeby robił dalej swoją misję. No i tutaj na północy jeszcze sobie eksplorujemy tymi, no, nikłymi siłami. No i tak, no myślę, że musimy skończyć turę, nic więcej nam tu raczej nie pozostało. I zobaczymy, czy na przykład Angmar albo orkowie z Gór Mglistych no jakoś będą próbowali agresywnie do nas podchodzić. Czy może dadzą nam spokój na jakiś czas, no byłoby miło. No bo inaczej rzeczywiście może być ciężko. No okej, znowu tutaj Aragorna nam gnębią. Miejmy nadzieję, że dadzą nam spokój. Dobra, no musimy tutaj... Dobra, zróbmy to automatycznie. Mam nadzieję, że Aragorn przeżyje, może zapiszmy. Jak nie, to po prostu przeżyje nim komputer osobiście, ale no bez sensu, żebyśmy toczyli taką bitewkę. No i okej, udało się. Co prawda uciekł w nie do końca tę stronę, na którą chciałem, żeby uciekł, no ale okej. No nie można mieć zawsze wszystkiego, co się chce. No i straciliśmy jeszcze dodatkową kasę przez to. Świetnie po prostu.
Your orders, my
Idźmy powiedzmy tutaj nim jakoś. Może elfy nam jakieś tu pomogą.
I would fight for your people as if they were my own.
Okej. Okay. I tak, czy tutaj możemy tymi Dunedainami coś zrobić sensownego?
Yes, my lord.
Może szukajmy osady, która jest gdzieś tutaj mm, pomiędzy tymi naszymi posiadłościami, a tymi naszymi głównymi posiadłościami, żeby rzeczywiście jakoś połączyć te nasze regiony. Wypuścili nam więźniów, bardzo miło ze strony goblinów. No cóż, jak wygląda nasza rodzina w ogóle? To jest Aragorn, to jest Halbarad i tu są jacyś śmieszni panowie. Okej. No nic specjalnego. No dobra, to tak myślę, co właściwie możemy zrobić? No, no nic nie możemy zrobić, no musimy wysłać dalej Aragorna, to już zrobiliśmy. Możemy jeszcze tutaj tego Halbarada rzeczywiście posłać nieco. Tak myślę, czy lepiej, żeby szedł tutaj, czy na Angmar?
Your orders, my lord.
Powiedzmy, że niech na razie stanie sobie tutaj w krzaczku. Niech się przyczai. I zobaczymy, co zrobią ci orkowie, a jak nie, to pójdziemy na Angmar. No bo jeżeli będą szli na mnie, no to będziemy musieli ich pokonać. Nie będziemy mieli za bardzo wyboru w takiej sytuacji. Dobra, skończmy kolejną turę. Tutaj mamy naszego dyplomata jeszcze, no tak. Coś Bri ode mnie chce. Zobaczmy. Aha, nic konkretnego. No spoko.
No i zobaczymy, co będą tutaj dalej robili nasi przeciwnicy. Szczególnie ci orkowie z Gór Mglistych mnie w sumie chyba teraz interesują. No oczywiście gnębią mi dalej Aragorna. Świetnie. Ech, no weźcie się odwalili, cholery.
Fall back and retreat! Making camp here.
Dobra, to będę musiał znowu zapisać. Ech, super. Dobra, no miejmy nadzieję, że nie umrze jak debil.
Rally to me, men!
Okej. Tylko naprawdę jakoś wymanewrować tych cholernych orków, no nie będzie łatwo. No i znowu straciliśmy dodatkową kasę. Ale mam kandydata do adopcji. No weźmiemy sobie kolejnego generała, bo nam się bardzo przyda każdy. Tak naprawdę dodatkowy oddział wojska dzięki temu mamy.
Yes, my lord.
Dobra, ty idź tędy, Aragornie. Może teraz cię nie dogonią.
Dick you!
Zobaczymy zresztą.
Your orders, my lord.
I tak, tego generałka... Hmm.
Yes, my lord.
No podeślimy chyba do Halbarada, nic więcej z nim sensownego zrobić nie możemy. O, i tak mam minusowy strasznie dochód. Więc w sumie moglibyśmy od razu wyjąć wszystkie te trzy oddziały. Musimy po prostu przeprowadzić jakąś ekspansję sensowną, bo inaczej nie mam tutaj za bardzo podejścia.
Your orders, my lord.
Dobra, wiecie co?
Yes, my lord.
Niech on po prostu idzie tutaj na Ossul. W razie czego będziemy widzieć, czy oni coś tutaj knują. A Halbarada podeślimy sobie tutaj.
Your orders.
E, I będzie pomagał
Making camp here.
Yes, my lord.
właśnie przejąć tą osadę. Mm, chociaż to nie są upiory. Aha, to są upiory. Nie, to nie zdobędziemy tego, nie ma cholera opcji. Ah. No nie, z upiorami nie mamy co walczyć. Póki co. Do tego byśmy potrzebowali znacznie lepszą armię. Nie, to musimy jednak szukać dalej tu osadę, a Halbarada wyślemy jednak gdzieś tutaj po, po prostu.
Making camp here.
No nie wiedziałem, że tutaj przyjdzie nam walczyć z upiorami. No jednak upiory to jest nieco wyższy kaliber przeciwników. W sensie, może gdybyśmy podesłali tego Halbarada, to rzeczywiście byśmy jeszcze dali radę to pokonać. Ale byłoby to strasznie krwawe i niepotrzebnie byśmy stracili na tym za dużo ludzi, którzy są strasznie cenni dla mnie aktualnie.
Yes, my lord.
Więc jest to jak najbardziej mijające się z celem po prostu w tym momencie.
Yes, my lord.
Wy dalej idźcie tu do Morii. Skończmy kolejną turę. No i co? No musimy po prostu nieco wyczekiwać. Nie mam po prostu wyboru.
Najważniejsze, że nikt nie idzie na moją stolicę. Bo jakbym ją stracił, to byśmy mieli spory problem. Okej, Helmowy Jar oblężony. Jesteśmy dwa tysiące złotych nagrody, świetnie. Chociaż coś, no ale i tak to dupy mi nie uratuje.
Your orders, my lord.
Dobra, widzę, że tutaj orkowie już się panoszą. No nie jest to fajna informacja.
Yes, my lord.
Honor.
Dobra, tutaj podeślijmy go bardziej do tego Imladris. Za chwilę będziemy mieli informację chyba o e, zadaniu w następnej turze. Tutaj mamy lepsze relacje z Edenwade, co jest spoko informacją, i lepsze relacje z Mrocznym Panem z Mordoru. Hmm, no ciekawie.
Your orders, my lord.
Może uznaję, że jesteśmy aktualnie tak chujowi, że nic mu nie możemy zrobić.
Yes.
Nie zdziwiłbym się.
Yes, my lord.
Dobra, połączmy ich sobie.
Assembling a mighty host.
No i idźmy dalej.
We shall continue tomorrow.
No i będziemy musieli coś tutaj przenieść na północy.
We can go no further, my lord.
Your orders, my lord.
No i tym też byśmy musieli coś tu znaleźć. Jakieś kolejne osadki.
We shall continue tomorrow.
Nie wiem, czy damy radę to zdobyć w sumie, ale no spróbować nie zaszkodzi. Jak nie, po prostu będziemy bronić tego, co mamy. I tyle. Albo podeślemy ich po prostu dalej tu na wschód. A te osady póki co stracimy i no, w przyszłości po prostu jakieś je zdobędziemy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, no strać, skończmy kolejną turę. Chyba nic więcej nam tu nie pozostało do zrobienia poza panem dyplomatą.
My lord. As you wish.
No cóż, no zobaczymy. No, na razie po prostu musimy przeklikać parę tur. Przygotować się do walki i tyle, no. Nie mam za dużego wyboru tutaj w aktualnych decyzjach. O, o super, znowu mi Aragorna prześladują skubańcy. Hmm.
We are disgraced.
Dobra, już teraz mi dadzą spokój, bo jesteśmy pod murami samymi Imladris.
Fall back and retreat. We can go no further.
Więc tyle dobrego. Okej, i mamy mm, informację o tym, że upadł, e, upadło Edoras, no więc widzę, że Rohan sobie zdecydowanie nie radzi. Ha, no niezbyt fajna sytuacja. No i mam powiadomienie, że było późne popołudnie, kiedy Aragorn dotarł do Imladris, które było domem rodu Elronda przez wiele lat. No i po tym, jak zadbano o konia Aragorna, poszedł on bezpośrednio do elfickiego kowala, który naprawił miecz. Elfy zabrały szczątki Narsila i przekuły go w Andruila, płomień zachodu. No i zrestaurowany miecz do swojej dawnej chwały będzie mógł siać zniszczenie i zamęt pośród przeciwników. No i kiedy Aragorn oczekiwał na swój nowy miecz, e, przybył Dunedain do Imladris, e, prosząc go, aby spotkał się z jednym ze strażników na terenach Jakiś tych Weather Hills, niedaleko Amon Sul, aby przedyskutować dalsze plany. Hmm, hmm. Okej, czyli musimy po prostu wrócić tutaj naszym Aragornem.
Yes.
No okej.
Yes.
Aha, tutaj no, nie możemy za bardzo się ruszyć, bo gobliny mi psują plany. Nic nowego. Mamy wojnę Edenwald z Gondorem. Ciekawe. Okej. No i tak, czy tutaj... No tutaj na razie elfy nas bronią, więc raczej nasza stolica nie powinna być zagrożona.
My lord.
Chociaż tyle. Dobra, no przydałoby się rzeczywiście ten Angmar pocisnąć.
Continue tomorrow, making camp here.
Więc może rzeczywiście na tym się skupmy. Tutaj idźmy tym Hirvegilem.
We shall engage.
No i coś czuję, że będziemy mieć tutaj problem.
We shall prevail. Yes.
To jest chyba dosyć mocny oddział Angmaru. Ha. Czy jest sens, żebym ja to w ogóle oblegał? Ciężko stwierdzić. Zobaczymy, czy nas zaatakują po tej turze, czy nie. I się dostosujemy jakoś do sytuacji.
Your orders.
Niech mój dyplomata idzie dalej.
Yes. I shall continue tomorrow.
No i skończmy turę. Aha, tutaj już są znowu orkowie. Po prostu zajebiście, no. Nie mam jak przeprowadzić ekspansji w ogóle, bo od razu ktoś mi będzie atakować moje ziemię, no, z każdej strony. Hmm. Ja. Czy oni to zdobędą od razu?
The enemy has surrounded us. We are besieged.
Zależy jaki tam mam garnizon, ale podejrzewam, że no niezbyt liczny i dobry. A, no mamy oddział generalski, a my tutaj mamy oddział jakichś tam łuczników. Dobra, no spróbujemy.
The troops are assembled.
No ale irytuje mnie ta sytuacja. Nie mamy jak się rozwijać, cholera, w ogóle. Jesteśmy trochę bezradni. Bo jeżeli będziemy dzielić moje siły, żeby utrzymywać nasz aktualny stan posiadania, no to... no to nie będziemy mogli się rozwinąć. A jeżeli będziemy zgromadzać moje siły i gdzieś nimi iść, to w tym czasie ktoś nam będzie zdobywać nasze ziemię. Dobra, no musimy spróbować ich osłabić łucznikami. Na szczęście ten oddział właśnie ma strzały. No i po prostu będą musieli utrzymywać odpowiednią odległość i po prostu będziemy ich wycofywać i ostrzeliwać cały czas. Dobra, no za chwilę powinien już wejść tutaj w zasięg. Dobra, wycofajmy ich. Nic nie zabiliśmy, super.
Our enemy has command of the city.
No dobra. Po prostu zajebiście. No zobaczymy, no bo czas ucieka. No, na, na razie zabiliśmy tylko jeden, jednego typa z tej gwardii generalskiej. Hmm, cholerna ciężka piechota. Dobra, no będziemy tak strzelać do drugiej minuty powiedzmy, a potem już będziemy musieli lecieć się z nimi naparzać. Może nam się uda ich osłabić nieco. Dobra, no i lećcie już teraz. Na faście.
The enemy is no longer in command of the city.
No raczej z nas pokonają niestety. Chociaż nieco ich osłabiliśmy, ale no...
Course of battle, but
Raczej nawet się nie uda mimo tego. No właśnie.
only half our forces.
Jasna cholera, no. Ciężka sprawa. No cóż, pisaliście mi, że misja Aragorna da nam oddziały upiorów.
After our general lies slain on
Eee, no i przy ich pomocy będziemy mogli rzeczywiście coś tu zmienić, no ale póki co sytuacja wygląda krucho. Będę ukrywać, że jest po prostu ciężko. Ha. No, może jeżeli będziemy mogli tu podesłać Aragorna, to on chociaż tą osadę odbije. No nie no, musimy po prostu podzielić te moje siły jeszcze bardziej. Mieć jedną armię, która będzie dbała tutaj o południe, drugą armię, która będzie walczyć z Angmarem, trzecią armię na zachodzie i jakoś w ten sposób będziemy mogli dalej funkcjonować, bo inaczej nie mamy szans. Mhm. Oczywiście orkowie nie dadzą mi spokoju. Szanse, że wyjdę teraz spod tego Imladris, no są kruche.
Rally to me, men! We must regroup.
Okej, no tutaj znowu będziemy musieli uciekać. Dobra, no przynajmniej oddział Aragorna zdobędzie dużo doświadczenia. Oho, zajebiście, mamy tutaj pełną armię goblinów. Po prostu super, kurde. Które idą prosto oczywiście też na moją stolicę.
Rally to me, men! We must regroup.
No, świetnie.
Pulling back from the walls.
Dobra, ee, zróbmy to inaczej. Musimy po prostu zrobić to inaczej. Nie mamy innej opcji. E, wy tu lećcie.
Yes.
Halbarad niech po prostu zapierdziela pod moją stolicę. E, Aragorn też niech leci do mojej stolicy. Mm, no i co, no tyle będziemy musieli zrobić. No utrzymać stolicę, odbić Tirith Huin i myśleć dalej. E, podeślemy sobie też te oddział stąd. No tutaj będziemy trzymać te garnizony, żeby po prostu cokolwiek nam to dawało. O, nawet nie ma co tutaj tych podatków podwyższyć, bo tam nic nie da.
No jest cholera jasna ciężko, no nic na to nie poradzę aktualnie.
Your orders, my lord.
Dobra, to skończmy kolejną turę. Podeślimy jeszcze dalej tylko tych dyplomatów, których tam mamy. Gdzie on jest? Tu jesteś, prawda? Prawda.
My lord.
Naprawdę ciężko jest wymanewrować z takiej niewesołej sytuacji.
Question.
No właśnie, bo tutaj jeszcze mam osadę, która jest teraz zagrożona. Ach. No nie wiem, jak to najlepiej serio rozegrać. Okej, tutaj oczywiście już mnie gonią. No Aragorn ma doświadczenie w, spierdal- w spierdzielaniu. No, tego się chociaż nauczył przez tę swoją wyprawę bohatera.
Yes, my lord.
Dobra, e, zróbmy tak. Niech Aragorn idzie tutaj, powiedzmy.
Your orders.
Bo oni nie będą mogli tego zdobyć w jedną turę, nie? Czy będą mogli? Będą mogli, bo cholera nie mam nawet walonej palisady wokół tej osady. Świetnie.
Yes, my lord.
Super stolica.
Your orders, my lord.
Hmm, czy są jakieś oddziały, które tutaj by były w stanie dotrzeć e, jeszcze w ciągu tury?
Yes, my lord.
As you wish.
Może ci...
Possible.
Dobra, no wylećcie tutaj.
Your orders, my lord.
I'm gonna stick you.
Ach, no jest to cholera utrudnienie. Bardzo spore. Nie mam nawet co wsadzić do tego Ossul. No ci muszą tu po prostu lecieć.
Yes, my lord.
With honor.
Ach, dobra, nic na razie więcej tu nie zrobię. No sprawa jest naprawdę ciężka. No nie, nie pamiętałem, żeby ci Dunendainowie mieli aż tak trudny początek.
As you wish. Without question.
No ale cóż, jakoś z tego wyjdziemy, prędzej czy później. No ale musimy przede wszystkim obronić moją stolicę. To jest priorytet. Hmm. No mam bardzo mało oddziałów i to jest mój chyba największy problem. Hmm, tutaj jeszcze będą wzmacniać Tirith Huin. Hmm. Dobra, Minas Morgul oblężony. Tutaj mam całą ich armię.
Your orders.
Dobra, musimy podzielić siłę.
By your command.
Yes, my lord.
Więc tak, podstawimy tutaj powiedzmy dwa oddziały generalskie, więc no to jest elita nasza.
Your orders. Yes.
Have a taste of my...
I powiedzmy dajmy im oddział strażników.
Your orders, my lord.
As you wish.
No, no i to jest, myślę, garnizon, który powinien już sobie z takim szajsem poradzić.
You.
E, jako tako. Dobra, powiedzmy damy jeszcze im jednego generała.
Yes, my lord. Your orders.
Natomiast ci niech pójdą na Tirith Huin i od razu chyba je będziemy zdobywali.
Shall prevail.
Yes.
Mhm. To jest chyba najsensowniejsza sytuacja. Ci niech lecą tutaj. Po prostu już no, nie mam czym nawet bronić tych osad. Tutaj sytuacja jest znacznie cięższa i ważniejsza. Najwyżej potem będziemy walczyć z jakimiś frakcjami, które zdobędą te osady. Trudno.
Yes, my lord.
Dobra, odzyskajmy to Tirthuin.
We shall engage.
Mm, dobra, tutaj jest nadal tylko ten generałek, więc jakoś sobie z nim poradzimy.
Attack!
No chyba musimy się skupić na orkach z Mori, bo inaczej Angmar jeszcze nie jest dla nas aż takim zagrożeniem teraz. Póki co przynajmniej.
For the moment, the fortune of battle goes our way.
A jednak inaczej będzie ciężko.
Let's pray it remains.
Jeżeli nam będą cały czas zagrażać naszej stolicy, no to jest jednak znacznie gorsza sytuacja. Bo Angmar nie jest w stanie na razie zagrozić samej egzystencji naszej nacji, że tak powiem. No natomiast, e, natomiast e, orkowie z Mori tak. Dobra, no przyspieszmy nieco. Za chwilę już będziemy strzelać w nich. No może ci lepsi łucznicy zadadzą nieco większe obrażenia. No ale nie ma co się dziwić, to są naprawdę jedne z lepszych oddziałów orków. Okej. Już będziemy strzelać. No i rzeczywiście taki mocniejszy oddział łuczników, no znacznie więcej ich wybił od razu. Dobra, w sumie nie walczcie z nimi. Poczekajmy, aż moi łucznicy ich nieco powystrzelają. Będą mniejsze straty po mojej stronie dzięki temu. Wy się też już wycofujcie. No i powinniśmy ich chyba wszystkich wystrzelać bez y, walki po prostu. Dokładnie. Świetnie. No i dzięki temu mam takie straty, jakie powinniśmy mieć, czyli po prostu zerowe. No i git.
Be awed by the victory we have won here today.
Super. No i takie coś mi się podoba. <laughs> No ale zdecydowanie będzie ciężko tą kampanię, mm, może nie przetrwać, bo raczej przetrwać ją przetrwamy, ale będzie ciężko po prostu wyjść z tych, z tej patowej sytuacji, którą mamy aktualnie. Czyli ciężko będzie nam mm, wyjść jakoś na prostą, żeby mieć kasę, móc werbować jednostki, móc, móc budować budynki, żeby po prostu nie trwać w takiej stagnacji, jaką mamy teraz.
Glory! Honor!
Victory!
Dobra, okupujmy osadę. Dostaliśmy dwa tysiące złota nagrody. Eee, Okej, postawili nam tutaj kopalnię w międzyczasie. Bardzo miło ze strony goblinów. Bo bez nich byłoby ciężko to <laughs> rozwinąć. Dobra, no i tak. E, poczekamy może, co zrobią te oddziały tutaj. Mm. I myślę, że możemy skończyć na razie ten odcinek. No może nie był porywający, było dużo lawirowania w tym odcinku, żeby jakoś przetrwać w ogóle.
Your orders.
Ale w następnym odcinku wyjdziemy z kontrofensywą, postaram się pokonać tych. E, zostawiam tutaj parę oddziałów i pójdziemy głównymi siłami szukać tutaj osad orków. Może zagrozimy nawet Mori od zachodu, żeby po prostu wyczyścić sobie tutaj ten rejon. I żeby od tej strony nas nic nie atakowało i żebyśmy mieli główne zagrożenie już tylko ze strony północnej. Myślę, że to jest chyba rzeczywiście punkt wyjścia, od którego musimy zacząć, żeby móc potem działać dalej. Dobra, tak więc mam nadzieję, że mimo wszystko ten odcinek Wam się podobał i zobaczymy się wkrótce w kolejnych. Do zobaczenia, cześć i pa!